Siemano, z tej strony Pająk. Z racji tego, że chciałem zrobić trochę więcej filmów o The Saboteur niż myślałem, ale okazało się, że moje save'y prawdopodobnie gdzieś zniknęły podczas zmiany kompa. No i jest taki mały problem, że będziemy grali od nowa, ale nie tak, że będę grał po prostu całościowo, tylko opisywał każdą misję i ją komentował, że tak powiem. Więc trzeba najpierw zacząć grę, żeby cokolwiek było, prawda? No więc zaczniemy nową grę. Na poziomie cholernie trudnym. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokazuje mi, że mam tu sześćdziesiąt klatek w ładowaniu, a dwadzieścia pięć podczas gry, ale coś mi się nie wydaje, żeby tyle było. Znaczy, że tak mało. Produkcja Pandemic Studios, które zostało już niestety przejęte i zamknięte przez E A. A liczyłem na to, że będzie kontynuacja tej gry. Oczywiście tu jest taki problem, że musiałem włączyć, e, wyłączyć nagość, bo YouTube mógłby to skasować i uznać za promowanie nie powiem czego. I nie wiem, czy nie będę musiał w ogóle ocenzurować tych panien wszystkich, no ale to już jest inny problem. Chociaż są ocenzurowane w pewnym stopniu. No na pewno będzie... Gra nie będzie skierowana na pewno dla dzieci, więc... Zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy oczywiście te wszystkie panie z gwiazdkami na biuście. Nazistów, kopii wklej prawdopodobnie parszywych ryi. Ja, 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 Gungstrasse. O, gościu poszedł. No i będziemy mieli teraz początkowy dialog za chwilę. O, naszego głównego bohatera. Jakość animacji nie jest najwyższa, ale to gra z dwa tysiące dziewiątego roku i nie o to w niej chodzi. Jest i ten Francuzik. No to jak w Polsce. No o co chodzi, panie, nie? No nie, nie, stary, no wybitych zębów to ja nie chcę mieć, nie ma opcji. No właśnie. Prawda jest taka, że biorąc pod uwagę teraz Polski Ład i te inne wszystkie rzeczy, to wszyscy próbują ukoić jakoś nerwy po tym wszystkim, co się dzieje, więc ten dialog jest bardzo adekwatny do innych rzeczy.
Tylko że u nas jeszcze nikt nie zginął, na całe szczęście. Ech, dokładnie. Yeah. O, to nie twój kraj. Zabrzmiało groźnie. Nie wiemy, co stało się z Francuzami podczas drugiej wojny światowej, no ale cóż. Można i w ten sposób. Tak jest. A, odważny jak na Francuza. Nie, że miał coś do jakiejkolwiek nacji, ale... Dobra. Dobra, stary, nie ma problemu. Bardzo ważne zdjęcie. Naprawdę. Tudum. Prolog, daj ognia. Dobra. No, tu nie można biegać. Idziemy. Mam taką dobrą radę, jak, skoń- jak skończymy kilka misji, tak naprawdę, i sytuacja się weźmie i opanuje, że będziemy mogli już kupować materiały. Warto wziąć za darmo mapę, ja o tym później powiem w innej sytuacji i zrobić sobie parę, gdzieś są te wszystkie pewnie bonusy, o. I warto parę rzeczy sobie będzie kupić. Poczytaj, co jest potrzebne i parę rzeczy kupić. E, tak, chcę zapisać te ustawienia. Gdzie jest to podwórko? O, panie. No, to sterowanie jest bardzo... Trzeba przywyknąć. O, siema. Rozpoczynamy prolog. Już teraz na poważnie. O. Dokładnie. Na obecne czasy zamiast to wysadzać, można byłoby to zabrać ze sobą. Przydałoby się. Pewnie, że tak. Ach, jest grubo. Piękna metafora. Chwila. Muszę zmienić trochę ustawienia czułości. Może będzie trochę, o, trochę lepiej chyba. Wsiadamy. Wsiadaj, typie, jedziemy.
Jak się zmieniało kamerę? V? Nie. Nie C. X M, dobra. Już wszystko wiem. Jedziemy. Na pełnej, jedziemy. O! Za daleko żeśmy pojechali. Ale to auto się rozpędza trochę koślawo. No ale trudno się mówi. O! No jak on jedzie, no. Szkoda, tu nie ma kierunkowskazów, czasami nie wiadomo, gdzie ci wszyscy ludzie skręca. No właśnie. O, panie. No staram się, muszę przywyknąć, no o co chodzi. Idzie banda kretynów. Jezu. Wysiadamy. Okej. Wyluzuj, typie. Pięknie, to za debil. No i trzeba się bić. F-ką się bije. Już pobiliśmy ich. Kopniak. Przy tej misji od razu odblokowuje nam się pierwszy bonus. Znokautować dwóch nazistów. Mamy atak z haka. Automatycznie, nie ma szans, żeby go pominąć. Mhm. Okej. No pamiętam, że te tereny zamknięte właśnie trzeba było sprytnie omijać, albo najlepiej się przebierać, ale to później. Jasne. Nie pamiętam, jak się brało i skradało. Nie jest problem.
No i właśnie teraz zmienimy się w tego słynnego irlandzkiego Spidermana, który będzie się spinał na wszystko, na co ma ochotę. Bez sieci, to jest istotne. Tak, no co mam się tu spiąć gdzieś? No dobra, stary. Opa. Op. Opa. No i jak teraz? Się mamy tutaj niezwarcie. Ale jak się mam skradać, no? To jest istotne. Nie? Hmm. Nie mam jeszcze funkcji skradania. I zrzucamy typa. Tak jak chcieli. Bijemy. Bijemy nich znowu. Nie Luka. Bomba. Nie można, nie można kopać leżącego. Bardzo dobrze. Ale mogę skopać tak, nie? Naciskamy. Aha, F, żeby to rozwalić. Dobra. F raz tak, raz tak. Dobra, co teraz? Dobra, przypomnieli mi trochę, co się robi. Yeah. Dobra, wracamy do samochodu. Tylko gościu nie współpracuje za bardzo, no. Gdzie teraz mamy lecieć? No tak. Normalnie. Pić mi się chce, ale to... Dobra. No. Już by był problem. Ty no, gościu uciekł albo zniknął, nie? Nie wiem, do kogo się przywalił ten nazista, ale... Przechodzień najwyraźniej zniknął, po prostu. Jawnie zniknął. Jedziemy! No nie wierzę. Ojej. Co mam zrobić? Już nie pamiętam. Aha. Mhm. To fakt.
No jak? Oczywiście, że tak. Dobra, nie ma problemu. Strasznie szalony plan. Jak na to wszystko, no ale cóż. Dobra. Tak zrobię. Tak zrobię. Wysiadamy. Dawaj, Spidermanie. Spiderman, Spider-Pig, Spider-Pig, Spider-Pig. Już jestem. Podłożył już to, no podkładaj to typie, bo nie ma czasu. Tak jest, Luc nam tu podłoży. Jesteśmy już w sumie na linie, więc jak tu zaraz walnie, to będzie grubo. Poszło! Jedziemy! Elegancio. No trochę żeśmy stracili życia, ale to nic. Gdzie są Nieme- Niemcy? Na trójce jest dynamit, dobra. Dobra, może to się uda. Poszło! Elegancko. Tak, i tu dowiadujemy się, że jeśli wykonamy w danym obszarze pewne misje, to w tym momencie czarno-biały świat zmieni się na kolorowy świat, co ma oznaczać wyzwolenie tego obszaru, ale zacznie to też powodować pewne błędy graficzne i śmieszne sytuacje, więc nie zawsze to jest dobra sytuacja, ale... A, muszę teraz stąd uciec jeszcze, no to nie jest śmieszne. O Jezus. Panie, pomóż mi, którędy mam uciec? To wszystko wybucha, nie? Opa! Corino Sport, dawaj. Bez niego? To już jest trochę kolorowiej. Gdzie jedziemy? Dobra, jedziemy tutaj, okej.
Dokładnie. Nie, według niego było coś innego. Co tu się stało właśnie? To, że kobieta nie umie jeździć, to jest druga sprawa, ale... Co tu się działo przed chwilą? Ktoś mi to wyjaśni? Hamuj. Piękne hamowanie. Tak jest. Yeah. Pierwsza misja, tak zwany prolog. Będzie zaraz ukończona. No jeszcze nie do końca, trzeba wejść do Belle. Nie mam broni. No, co tu się dzieje? No to ciągle ta sama kobieta. Misja numer jeden będzie zaraz gotowa. Możemy zawsze wejść na scenę i usłyszeć buczenie. No właśnie. Hey ladies. Położymy się spać, nie? Tak jest. Trzy miesiące wcześniej. Misja numer dwa będzie. Zobaczymy prolog tej misji i zakończymy przed wyjazdem na wyścig do Birke, e, Saarbrücken. Przepraszam. A, dokładnie. Tak jest. O właśnie. Veronique jest też. Hey beautiful, hej piękny. Dokładnie. <laughs> Jest. Tak jest. O, przyszedł dziadek i mówi, dosyć opierdzielania się, do roboty, tak jest. Za co wam płacę? Dokładnie. Tak jest. My też. Fajne budki. Prawie jak z Kazara. No tu ta Weronik jest bardzo ładna. Jest.
A ten pojedzie? Tak, ja się będę wlókł ciężarówką, a dziadek będzie jechał po prostu sprintem, nie? Prolog. Dalej to jest prolog, ale razem misja lepsze dni, więc następnym razem. Do zoba.